Siemanko, dzisiaj sobie zagramy w dziwne gry na Roblox. Ogólnie no to jesteśmy w jakiejś grze, yy, jakiegoś tam giraf coś tam, że mamy jakieś takie szyję jak parówka.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
To wygląda tylko jak parówka. Nie wiem, co tu możemy robić. Odlećmy po prostu. O, parówki, mówiłam. Co my możemy? Język. No i gdzie ten język? No co ja robię? Co to jest? O nie, nie mogę się wydostać, nie mogę się wydostać. Halo, halo. O wow, armatka, idziemy się wystrzelić. No co jest? No ej, ale nie do wody. Ale ta szyja żyrafa, co my... O, teraz wyglądam jak prawdziwa żyrafa. A to? Jestem głową. Okej, nie wnikam. Co? Ty, no ja do lawy wleciałam. O nie. Dobra, słuchajcie, zmiana planów. Musimy polecieć rakietą. Ej!
Oh my God, what is that?
Lecimy rakietą.
Nice. There's
Ale gdzie do lawy? O nie, nie mogę wyjść. Nie mogę. Jedziemy. Dobra, wystrzelmy się. O mój Boże. Poza mapę. Widać poza mapę. Jeszcze raz. To się nawet nie zmieściło. Nie. Nie. O, nareszcie. Ty, do jakiejś podziemi wpadłam. No dobra, ta gra jest dziwna. Lecimy do kolejnej. Ogólnie no to jesteśmy w jakiejś kolejnej grze. Yy, już wam tutaj wyświetlam. I ogólnie to jest chyba gorsza gra, bo jestem jakimś jabłkiem, które nawet może nie mieć nóg.
Yeah, boy.
Możemy slowować. Możemy iść powoli, ale my nie chcemy iść powoli. Nie, mam tu lodówkę. O! Możemy się zmienić w marchewkę i Czy, czy mandarynkę? Okej, nieważne, niech to będzie pomarańcza. Już wolę być tą marchewką. No nie, no zobaczcie, jaka jestem piękna, jak ja w ogóle chodzę. Iiii. Dobra, szukamy. O, jest banan, zamieńmy się w banana. Nie no, super. W życiu nie marzyła, nie marzyłam o lepszej grze. Jak ja mam to zrobić? Jak ja mam to zrobić? Okej. Okay. Chyba tu... O, pizza! No idź po pizzę, dawaj, dawaj, nie udawaj. Jak ja mam stąd wyjść? Jak ja tu jestem znaleźć? Kurczę. Nie widzę. O, tam jest wyjście. Myślałam, że nie ma skąd wyjść. Nie no, tego jeszcze nie było. Marchewka to jest śliska po prostu. Mamy pizzę, jej! Po prostu o tym w życiu tylko marzyłam. Jej! U, jaki fajny. Marchewko? Bye bye. Zamieniam się teraz w pizzę. Jestem piękny. Stoję, piękna. Bardzo. O, to tuś tam był. A czemu ty nie możesz szybciej? Nie no dobra, fajna. Czy my mamy jeszcze gdzieś coś? Nie no, ogólnie nie wiem. Ty chyba tam jest truskawka. Idziemy. I pociąg może nas przejechać. Jej! To, to była truskawka. To była truskawka. O! Pomidor! Jej! Tomato! Ale ja już się w pomidora nie zmienię, nie ma opcji. Dobra, lecimy do kolejnej gry. Okej, jesteśmy w kolejnej grze i mamy wybrać e, jakąś postać. Mm, Zanim to, to e, wyświetlę wam, jaka to jest gra. Okej. Mio, Bella, Emma, Ricky, Louis tu jest i jest yy, yy, Charlotte, Charlotte albo Charlotte, nie wiem. Yy, Charlotte. Yy, I my... Hmm, hmm, dobra, niech będzie, będziemy tą Charlotte. Taka groźna się wydaje. E, Okej. Okay. Co my tu możemy robić?
Okej. Mamy bańkę. To co to robi? Okej, zamroziliśmy ją. To? Nie wiem. Trzeba ją puścić. Tą bańkę. Co tu jest? Syreny, serio? Nie wiem, puści... Dobra, nieważne. Co my tu jeszcze mamy? Czwór... To, to jest chyba ciepło. A czwóreczka to nie wiem. Chodźmy do wody. Okej. Okay. I ponoć stajemy się syrenami. No dokładnie. Okej. Możemy sprintować. Nie wiem, zwiedźmy sobie to. No dobra, no. Gdzie my jesteśmy? Tu jest jakaś, nie wiem. Jesteśmy w jakimś... Czekaj. Nie, to nie jest wulkan. Nie wiem, co to jest, szczerze. No nie widziałam nigdy syrena, ale dobra. Okej, nie wnikam. Osuszmy się. No. Jakby to nie działało, to po prostu nie wiem. Dawać, dawać go. Nie wiem, czy trafiłam. No kurczę, jak tu... Chyba trafiłam, chyba. No, nie wiem, czy trafiłam. Powinnam trafić. Nieważne, chodźmy. Kolejne. Takie małe. Mamy wodospad. Mhm. To tylko tyle? To by... Tam jest jakiś budynek, tam nie byliśmy. No tak, wysuszyć się. W sumie po co ja mam się suszyć? No już się wysuszyłam. Syreną jestem, po co ja mam się suszyć? Jestem syrenką. Dobra, yy... chodźmy tu na kamień. Super jest, jestem z jakąś dziewczyną, ale chodźmy zwiedzić to, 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 coś. Oczywiście powinnam sama wyschnąć, no ale wspomogę się, żeby to nie trwało wiek. Dobra. Co my tutaj mamy? Okej, jakiś bar.
Muzyczka gra. No dobra, no. Mamy bilard, ale e, nie ma tych takich drążków. Drążków. Nie wiem, kuli nie ma bilardowych i nie ma tych takich, takich, nie wiem jak to się nazywa. Co my tu mamy? Tu jest jakiś bar, nie wiem, z sukami. Okej. Aha, i tu nic nie ma. Mhm. Dobra, zamknijmy to. Eee, tu mamy jakieś siedzenia. No to jest jakiś bar, ewidentnie. Komputery w barze? No dobra. Nawet scena jest. Czekaj, zaśpiewajmy coś. No, dostaliśmy mikrofon, musimy coś zaśpiewać. La, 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 la. Dobra, lecimy do kolejnej gry. Okej, kochani, yy, wyświetlam wam nazwę tego. Nazywa się to Nasil Show. I będziemy jakby robić swoje paznokcie. Mm, tak, i jakby to się nazywa Nasil Show i wyświetlam wam już tą nazwę. Okej, jesteśmy w lobby, kto zrobi szybsze paznokcie wygrywa, dlatego ja muszę być najszybsza. Zróbmy białe. Nie, nie. Zrobimy różowe paznokcie i do tego piękne koniczyny, które będą, niech będą takie, żeby nie było tak już zrobione, takie ładne gwiazdeczki, no pięknie. Wygrałam? Wygrałam! Oh yeah! Lecimy pokazać innym. Mm. Pięknie. Tak, ogólnie słyszę muzykę. Na ile mnie każdy oceni? Uwaga, na ile mnie oceniają? Jedna! Skandal. Okej, kochani. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się taki odcineczek podobał, zostawiajcie łapki w górę, subki, a ja się z wami żegnam. Pa!